Dobra, słuchajcie, dzisiaj gramy sobie w piłę.
Kurwa!
Bedi, trochę grzecznie i co znowu się stało?
Jestem gruby!
Słyszeliście panowie, już jeden bramkarz się znalazł. Teraz wybierajcie składy, a ty Popek, co tak leżysz pod Danielkiem? Wychodź spod niego. Panowie, spokój, to nie jest F M Mas. Uspokójcie się. Salwador, a ty co, na skrzydle grasz czy badasz grunty ziemi? Jesteś na skrzydle, to trochę biegaj, bo skończysz jak w K F C skrzydełka. Dawaj, dawaj, dawaj.
Pierdalam. Podaj, podaj, kurwa! Mówiłem, chuju, podaj! Kurwa, tutaj podaj! Kurwa, rzecz! Podaj, kurwa! Kurwa! Ja pierdolę! Podaj, żeż chuju, kurwa! Sam sobie podaj, kurwa! I tak byś to spierdolił! To kurwa zjebał! Spierdalaj, cfelu!
Dobra panowie, przerwa, schodźcie. A ty, Mata, co robisz?
Jak zrobić dookoła świata?
No to dawaj, zobaczymy, czy z ciebie taki Ronaldinho czy Kuba Wawrzyniak co najwyżej, dawaj. Nie, spokojnie, ja tego nie widziałem. Jeszcze raz. Mata, znasz prawo Pascala? Już po piłkę. A ty masz pizdy w dzienniku, więc się może trochę ogarnij.